Cześć, witajcie. Mamy trzysta siedemdziesiąty drugi odcinek naszej serii Daily Booster, w której codziennie otwieramy jeden boosterek do Magica, Pokemonów lub YUGIOH! Dziś YUGIOH! Nigdy mało, tym bardziej, że akurat najwięcej w tym momencie klientów mm, w naszym sklepie jest z YUGIOH!, więc nie ma na co czekać. Otworzymy sobie paczuchę ze Speed Duel, czyli akurat malutką, bo tylko cztery karty, natomiast miejmy nadzieję na jakiegoś holosa, bo ostatnio nam się słabo trafiają w tych małych paczkach. I mamy Trials of the, mm, of the Kingdom. Była już na kanale, nie jedna taka paczka. W każdym razie hmm, chyba ostatnia, która została wydana w tym momencie do Speed Duel, ale widać, że Konami już powoli wraca w stronę właśnie tej serii. Zresztą bardzo ciekawy pomysł. I lecimy. First Edition, English Edition i cyk. Jurrac Spinos dwa tysiące sześćset, tysiąc siedemset. Wetta. Nie wiem, czy ta karta była wcześniej gdzieś wydawana. Wydaje mi się, że nie, bo akurat Speed Duel jest o tyle fajny, że dużo właśnie takich małych normal monsterów gdzieś tam z anime zapomnianych wydaje, które były w wersji O C G, natomiast my się ich nie doczekaliśmy, niestety były po prostu za małe, nie było gdzie ich wrzucać. Sasuke Samurai. To jest akurat przyzwoita karta, ona chyba w P G D wyszła pierwszy raz, Pharaonic Guardian. I mamy na początku naszego damage stepu, jeżeli ta karta atakuje face downa, niszczymy tego face downa, czyli w sumie chyba bez flipu, to jest tylko z efektem. I uwaga, uwaga, czwartą naszą kartą jest Helping Robo for Combat, czyli tym razem bez holosa. Paczka moim zdaniem bardzo średnia. Ten typek jeszcze jakoś tam to ratuje, chyba ze względu na artwork typowo właśnie kojarzy mi się z pierwszymi seriami anime, gdzie ja osobiście zaczynałem zbierać i grać tą karciankę. No dobra, ale żeby sprawiedliwości stało się zadość, było trzysta siedemdziesiąt jeden i cyk, mamy trzysta siedemdziesiąt dwa boosterki w naszej serii. Tak wygląda zawartość naszej dzisiejszej paczuchy. Wszystkie te karty znajdziesz w naszym sklepie lost armory kropka p l, link poniżej w opisie tego filmu. Natomiast my, drogi widzu, bardzo Ci dziękujemy, że z nami jesteś. Jeśli film Ci się spodobał, łapka w górę, w górę, komentarz. Jeśli uznasz, że masz coś do powiedzenia na temat tej paczuchy, tego setu, czy ogólnie naszej serii, lub na przykład chcesz zaznaczyć, jaki boosterek chciałbyś w przyszłości zobaczyć, uwzględniamy Wasze komentarze. Natomiast my spotykamy się z Tobą już jutro w kolejnym Daily Boosterze. Cześć, trzymajcie się.